Witam Państwa, dzień dobry. Dzisiaj Alfa Romeo Stelvio 2.0 Turbo 280, zapraszam. Tak więc witamy na pokładzie Stelvio. Jakim Stelvio dzisiaj podróżuję? Podróżujemy Stelvio Q4, więc napędem na 4 koła, 2.0 turbo, ale z tą mocniejszą jednostką napędową w wersji 2.0 turbo, a więc 280 koni mechanicznych. No i powiem, że pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Tak jak mówię o tym samochodzie, że jest to Macan z południa Europy. Dlaczego Macan? Dlatego Macan, że jest dość nieźle wykonany, jak na południowców. No i o bardzo dobrych osiągach. No wiadomo, Porsche słynie z osiągów, Alfa modelami Giulia czy Stelvio również zanotowała ogromny postęp i rozwój. Także na razie czuję się wyśmienicie. Jednostka świetnie się zbiera od samego dołu, no ale podróżujemy w terenie zabudowanym, więc muszę oszczędzać prawą nogę, żeby sobie nie napytać biedy. Co chcemy sprawdzić? Chcemy sprawdzić, czy rzeczywiście to, co wszyscy mówią, czy piszą o Stelvio, jest prawdą, a mianowicie, że jest to SUV, który prowadzi się jak osobówka. Spośród tej wielkości SUV-ów, znów się powtórzę, nawiążę do Macana. Macanami jeździłem. Rzeczywiście Macany świetnie się prowadzą jako SUV-y, prowadzą się tak samo jak osobówki i wiele osób twierdzi dokładnie to samo na temat Stelvio. Prezentowane Stelvio zostało wyprodukowane w roku 2017. Pierwsza jego rejestracja miała miejsce w roku 2019 w Stanach, więc gdzieś tam musiał kilkanaście miesięcy przestać. Do Polski trafił w grudniu roku 2020 w ramach prywatnego importu ze Stanów. Niewielkie szkody jakieś tam miał, jak to zawsze przy imporcie samochodów zza wielkiej wody. Co ciekawe, ma bardzo niewielki przebieg. Jego łączny przebieg to 28 900 km, także jak na swój wiek, a więc 4 lata, przebieg jest niewielki.
Producent oczywiście podaje średnie spalanie na poziomie 8,0 litra. Jak to zwykle z danymi podanymi przez producenta, rozmijają się one z prawdą. Ten samochód z ostatnich 4400 km, wtedy był reset komputera, ma średnie spalanie na poziomie 11,1 litra i myślę, że tego się należy trzymać. Raczej 8 litrów możemy włożyć między bajki. Trzeba być przygotowanym na to, że jeżdżąc takim samochodem, spalanie jego jest w granicach 11 litrów. Q4, a więc napęd przekazywany na wszystkie cztery koła, przy czym standardowo większość momentu jest przekazywana na koła tylne. 280 koni, klasyczny ośmiobiegowy automat, 400 Nm, całość świetnie ze sobą zgrana. Oczywiście Quadrifoglio 510 byłaby znacznie lepszą opcją niż 280, ale jest ona znacznie, znacznie droższa, choć jest to jeden z tańszych wariantów, jeśli chodzi o 500 koni pod maską, ale mimo wszystko przeskok cenowy między 280 a 510 jest bardzo, bardzo duży. Także myślę, że do codziennej jazdy to właśnie wersja 280 zapewnia nam świetne osiągi i jest przystępna cenowo dla większej rzeszy odbiorców, co wcale nie znaczy, że jest tania. I aktualnie poruszamy się krętą serpentyną, taką samą, dokładnie tą samą drogą jedziemy, co jechaliśmy kiedyś Giulią, bo właśnie po materiale o Giulii wielu Państwa prosiło o Stelvio i powiem, że ten samochód rzeczywiście wybornie się prowadzi, świetnie reaguje na ruchy prawej stopy, czy po pedale gazu, czy po pedale hamulca. Jesteśmy w ostrych łukach, pedał cały czas w podłogę. Samochód świetnie reaguje na pedał gazu, dosłownie jedzie, jakby był przyklejony do jezdni. Fenomenalnie się prowadzi, niczym osobówka. Wcale nie czuć, że jest to SUV z wysoko poprowadzonym środkiem ciężkości. No powiem tak, ten samochód jest wręcz stworzony do takich serpentyn. No dobra, rodzinnowóz, rodzinny SUV duży, ale prowadzi się rzeczywiście niczym Macan, którym miałem wiele razy okazję jeździć. No jedzie jak po szynach, mimo że droga bardzo kręta, że auto wysokie, wysoki prześwit 20 cm, bardzo wysoko poprowadzony środek ciężkości, a samochód świetnie współgra z kierowcą, wykonuje idealnie jego polecenia, bardzo przewidywalny w każdym łuku. No jednak to, co ludzie o nim piszą, jest prawdą, muszę powiedzieć. Jeśli chodzi o wykonanie, to powiem, że nie jest źle. No, ach, znów nawiążę do Macana. No nie jest to poziom Macana, ale okej. Jest to jednak auto z południa Europy. Nieco gorsze materiały. Jeśli chodzi o wykonanie, to bym powiedział, że jest całkiem nieźle, jak na południowców. Dawno minęły czasy, gdzie Alfy trzeszczały, skrzypiały. Tego w Stelvio nie znajdziemy. Tu świetny taki pasek karbonowy. Ten materiał na desce rozdzielczej nawet dość przyjemny w dotyku, może mógłby być nieco lepszej jakości, ale nie skrzeczy, nie trzeszczy, nie piszczy, ugina się pod opuszkami palców, także wcale nie jest źle. I rzućmy okiem pod maskę, tradycyjnie 2.0 turbo 280 koni, o czym już mówiłem wielokrotnie w dzisiejszym odcinku. Ta sama jednostka co w Giuliach, w prezentowanej Giulii kilkanaście odcinków do tyłu, co pewnie stali widzowie programu wiedzą. Spójrzcie, jak dużo miejsca, spokojnie tu wchodzi 2.9 510 z Quadrifoglio. Dwa zbiorniczki na Płyn chłodzący, dwa zbiorniczki wyrównawcze. Czemu dwa? To już mówiłem wtedy w Giulii. Jest tu tak zwany wodny intercooler i po prostu w jednym zbiorniczku jest płyn chłodniczy z intercoolera. Takie rozwiązanie w tym silniku Alfa sobie przyjęła. Czysto, pięknie, aby delikatny kurz, przebieg niewielki, samochód 4 lata, totalny spokój. I rzućmy okiem do kufra. Starczy dla rodziny, myślę spokojnie. 525 litrów standardowo na 4 walizki dla podróżnych w zupełności wystarczy. Co ciekawe, to składane fotele mamy oczywiście za pomocą dźwigienki w bagażniku. Bardzo wygodne rozwiązanie, nie musimy wtedy otwierać drzwi i szarpać się tam od wewnątrz samochodu. Mamy szybki dostęp od bagażnika, w razie gdyby trzeba było przewieźć coś długiego. Co tu się kryje pod półką? Pod półką kryje się dojazdowe koło zapasowe. Niech Państwo spojrzą, jak ono wygląda. To jest dosłownie felga obciągnięta gumą Vredestein 195 75 18. Taka jest dojazdówka. Takie rozwiązanie Alfa sobie wymyśliła. Felga obciągnięta gumą. Co ciekawe, jest tutaj kompresor także, z tego względu, że standardowo ta dojazdówka jest bez powietrza. W momencie jak złapiemy panę, czego oczywiście nie życzę, wyjmujemy sobie tą zapasówkę tutaj stąd, podłączamy kompresor, dopiero w tym momencie pompujemy do niego powietrze i zakładamy na koło. Słuchajcie, ja tu się męczę z tą półką, żeby Wam pokazać zapasówkę, a okazuje się, że Włosi są simply clever, tak jak Czesi. Wymyślili sobie taki prosty zaczep i proszę, jak można w prosty sposób genialnie sobie unieść półkę, żeby się tu jedną ręką nie męczyć. No, jak widać, Włosi myślą. I rzućmy okiem, jak to w każdym naszym odcinku, na koła prezentowanego samochodu. Powiem tak, standardowo Stelvia wychodziły na 17, najbardziej podstawowe wersje. Prezentowane jest na 19, Continentalach, a rozmiar ogumienia dokładnie to już patrzę. 235, 55 na 19. No 235, czyli dosyć szerokie, 5,5 profil, ale spójrzmy, jaka to jest ogromna przestrzeń między kołem a rantem błotnika. Myślę, że gdyby był na 17, to nieciekawie by się prezentował. Myślę, że 19 to jest optymalny wybór, nawet pewnie mogłaby być jeszcze większa, ale tarcz 19 cali z bardzo ładnym wzorem felg, pięknie się prezentuje. I tradycyjnie rzut okiem na podwozie prezentowanej Stelvio. No powiem tak, cisza, spokój, no ale po 4 latach i tak niskim przebiegu inaczej przecież tu nie może być. Zero korozji, dyfer suchy, manszety na przegubach, wszystko całe, zawieszenie oczywiście wielowahaczowe. Wszystkie osłony na swoim miejscu. Bardzo ładnie widać fabryczne uszczelnienia. Widać, że auto nie jest intensywnie eksploatowane. Nawet czyste podwozie, niezabrudzone, czyli generalnie widać, że z asfaltu nie zjeżdża, bo to nie jest auto żadne offroadowe, typowy asfalt. Żadnych najmniejszych zapoceń, zawilgoceń, czy to na skrzyni biegów, czy na silniku. Susza, spokój, tak jak z zewnątrz, tak i pod spodem.
I spójrzmy tradycyjnie na ilość miejsca wewnątrz. Przypominam nowym widzom 1,88 m, w sam raz miejsca na głowy dla mnie. Fotel ustawiony pode mnie, dosyć wygodny, dobre podparcie pleców. Dosyć długi tutaj, jeśli chodzi o uda. Kierownica fajnie leży w dłoniach, skórzana z takimi tu fajnymi bicepsikami. Oczywiście wielofunkcyjna, łącznie ze starterem silnika. Także dla mnie miejsca ok. Jeśli chodzi tutaj o drzwi kierowcy, to tu dosyć miękki, skórzany materiał. Tutaj ta sama listwa, która biegnie poprzek deski rozdzielczej. Fotele z pamięcią oczywiście elektrycznie regulowane. Tutaj bardzo ładne skórzane przeszycia. Do tego momentu wszystko super. Tu już taki jakiś tam plastik, a tu dół, kieszeń drzwi, oczywiście kieszeń głęboka, dosyć duży głośnik, ale tutaj to już plastik fantastic. Co ciekawe, w tym momencie mamy tutaj dźwigienkę do otwierania klapy bagażnika. Klapa również otwierana elektrycznie z pozycji kierowcy. Co ciekawe, żeby klapę bagażnika zamknąć elektrycznie, to ten przycisk do otwierania trzeba wcisnąć i przytrzymać. I jak go przytrzymuję palcem, to klapa się zamyka, gdy tylko zdejmę palec, klapa w danej pozycji ustabilizowała się na tym poziomie, nie zamknęła się do końca, więc żeby zamknąć się do końca, znów muszę wcisnąć przycisk i przytrzymać do samego końca. Takie ciekawe włoskie rozwiązanie. Jak chodzi o miejsce z tyłu, to spójrzcie, przy przednim fotelu ustawionym pode mnie, na wysokości kolan nikt nie będzie narzekał, nawet dwumetrowcy. Na wysokości głowy dwumetrowcy będą narzekać. Dla mnie miejsca w sam raz, więc osoby o wzroście powyżej 1,90 m mogłyby tu mieć ciasno. Na wysokości ramion jest ok. Kanapa delikatnie wyprofilowana, więc siedzi się całkiem wygodnie. Dla dwóch pasażerów super, dla trzech niekoniecznie. Środkowy musi być małego wzrostu. Przy moim wzroście już stanowczo wadzę o dach, ale tu jest podwójny szyberdach. Nie wiem, jakby było bez szyberdachu, być może bym się zmieścił. Niech Państwo jeszcze spojrzą tutaj. Zarysowany dosyć wysoko tunel środkowy, no ale przy napędzie na 4 koła inaczej być nie może, więc środkowy fotel myślę tylko i wyłącznie do dziecka. Oczywiście nawiewy do pasażerów siedzących z tyłu, oczywiście dwa złącza USB, tutaj jeszcze taki mały schowek. To wszystko się tutaj znajduje. Między fotelami szeroki podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki. Także trzeci zagłówek do pasażera siedzącego w środku też się znajduje. Także mówię, auto 2 plus 2, oczywiście dwóch dorosłych z przodu, dwóch dorosłych z tyłu, ewentualnie cztery osoby dorosłe i piąte dziecko. Jeśli chodzi o wnętrze, to jest ono całkiem przyzwoicie wykonane, o czym mówiłem już wcześniej jadąc. Tu bardzo ładne takie aluminiowe wykończenie, tutaj to był karbon, tutaj to jest aluminium. Pod tą klapką znajdują się dwa uchwyty na kubki, klapka odsuwana, tutaj złącze USB, tu oczywiście pokrętło alfowskiego kontrolera przypominającego iDrive'a, o czym mówiłem w odcinku o Giulii, ale dobrze, że wzorują się wzorem najlepszych. Ja uważam, że iDrive w BMW jest najlepszy i ten kontroler całkiem podobnie się spisuje, bardzo dobrze obsługuje system inforozrywkowy. Tutaj oczywiście pokrętło systemu DNA, Dynamic, Normal, All Weather. Jeździliśmy w normalu, w Dynamicu, wiadomo, przejedziemy się jeszcze w Dynamicu. Wtedy jakby inna reakcja jednostki napędowej, inaczej pracuje skrzynia biegów, silnik jest wyżej ciągnięty na obrotach.
Inaczej zachowuje się układ kierowniczy, inaczej zachowuje się układ hamulcowy, ale to wszystko mówiliśmy o Giulii, będziemy się starali Państwu pokazać jeszcze później. Między kierowcą a pasażerem duży zamykany schowek, złącze AUX, złącze USB wewnątrz. Przed pasażerem również duży zamykany schowek, miękko wyściełany, plus za to, że miękko wyściełany, natomiast minus za to, że obudowa schowka to materiał Plastic Fantastic. Nieco powyżej jest jeszcze całkiem przyzwoicie, dosyć miękko. Ta listwa fajna, tutaj miękko, co mówiłem wcześniej, a klapa schowka Plastic Fantastic. Natomiast na tunelu środkowym, proszę spojrzeć, ładna skórzana tapicerka, ładnie przeszyta. Tutaj nie jest tak jeszcze najgorzej, może już nieco gorszy materiał, ale lepszy niż na tej obudowie schowka, więc obudowa schowka wyraźnie wykonana z taniego materiału. Jak Państwo widzą, układ inforozrywkowy dość mocno rozbudowany, dość czytelny, działający intuicyjnie. Może mały minus za to, że nie jest jeszcze dotykowy. W większości współczesnych samochodów te układy są już dotykowe, w Alfie nie jest, ale to co mówię, kontroler jest bardzo wygodny, bardzo dobrze się nim operuje i intuicyjnie. Wszyscy ci, którzy mieli okazję jeździć Alfami czy BMW, odnajdą się od razu. Mamy tutaj ciśnienie w ogumieniu. Możemy sobie również sprawdzić, ile mamy do następnego przeglądu. 1890 km lub 22 dni. Możemy sobie również też sprawdzić poziom oleju, wszystko aktualnie w normie. Także działania tego układu są bardzo, bardzo poprawne, bardzo pozytywne. Myślę, że tutaj nie można się do niego czepiać. Mówię, mały minus za brak tego, że nie jest dotykowy, ale czy wszyscy muszą mieć dotykowe układy inforozrywkowe? No niekoniecznie. Alfa nie ma dotykowego i też można sobie z tym spokojnie radzić. Z takich ciekawych jeszcze ustawień to mamy tu mnóstwo funkcji i podmenu do wyboru. Zastanawiam się, co może być w podmenu kamera cofania, więc spójrzmy. Zwłoka kamery. A, możemy włączyć, wyłączyć. Linie pomocnicze, czyli te linie, które nakładają się na obraz, są one bardzo wygodne. Również możemy włączyć, wyłączyć. Także jak Państwo widzą, mnóstwo podmenu do wyboru, tak samo widok z kamery. Te wszystkie rzeczy możemy sobie tutaj dowolnie personalizować i pod siebie ustawiać. No ale tak sobie myślę, że może wrócimy na te serpentyny, ale nie w normalu, tylko w dynamiku, więc to magiczne pokrętło przestawię sobie do góry. Proszę bardzo, i już na czerwono nam się podświetliło D i samochód od razu stał się żwawszy, ale właśnie zmierzamy w kierunku tych serpentyn, którymi przed chwileczką jechaliśmy w normalnym drive'ie. Oczywiście normalny drive miałem na myśli normal i banan na mojej twarzy, bo właśnie ruszam co po chwilę ze skrzyżowania, bo jesteśmy w mieście i powiem, że już po samym starcie ze skrzyżowania samochód jest bardzo nerwowy i daje to sporo frajdy z jazdy. No i właśnie wróciliśmy na tą krętą serpentynę, którą jeździliśmy w pierwszą stronę, tylko że tym razem W trybie Dynamic i powiem, że jest jeszcze lepiej. Jest jeszcze lepiej. Samochód jeszcze bardziej spontanicznie reaguje. Trzymie się jezdni niczym przyklejony. Powiem, że jak Alfa to emocje, ten samochód oczywiście kupuje się emocjami. On wyzwala ogromne emocje, perfekcyjnie się prowadzi. Powiem, że wyzwala lepsze emocje niż Macan. Może jest nieco gorzej wykonany, ale jak chodzi o emocje z jazdy, to jest on z niczym nieporównywalny. Prowadzi się niczym Giulia, niczym osobówka, fenomenalnie wchodzi w łuki. Taka właśnie jest Stelvio w trybie Dynamic. Ale wjechaliśmy znów w teren zabudowany, więc lepiej wrócę do N. Samochód od razu przestał być nerwowy. Nie chcę stracić prawa jazdy. Skąd się wzięła nazwa Stelvio? To jest taka słynna przełęcz we Włoszech. Nie jest ona największą przełęczą, jest bodajże drugą co do wielkości, ale jest bardzo trudną w pokonywaniu, bardzo niebezpieczną. Stąd właśnie nazwa Stelvio. Jest ona też piękną przełęczą, tak samo jak piękny jest ten samochód, który dzisiaj prezentujemy. Wyzwala niesamowite emocje, jest piękny. Jeżeli ktoś lubi samodzielnie zmieniać biegi, to taka możliwość również występuje. Są tu ogromne aluminiowe łopatki, co ciekawe, tak samo jak w Giulii, na stałe zamontowane. Wieniec kierownicy nam się okręca, łopatki są na sztywno przymocowane do kolumny kierownicy, ale powiem, że dla mnie zarówno w trybie normal, jak i w trybie dynamic skrzynia świetnie pracuje, Alfa świetnie zmienia biegi. Ja nie muszę sobie przechodzić w tryb manualny i zmieniać łopatkami. Generalnie cały czas jeżdżę wykorzystując normalną pracę automatycznej skrzyni biegów, więc niech ona sobie te przełożenia sama dobiera. Ale jak ktoś oczywiście takie rzeczy lubi, jak samodzielną zmianę biegów, to taka możliwość również istnieje. No i robimy to, co w każdym naszym teście lubimy robić najbardziej, a mianowicie wjeżdżamy na S11. Szkoda, że nie mamy tu żadnej autostrady, mamy tylko S-kę, więc próba dynamiki od 50 do 120 w normalnym trybie jazdy. Proszę bardzo. I powiem, że bardzo żwawo samochód zareagował na pedał gazu. Już skradła moje serducho, a co dopiero będzie w trybie Dynamic, co pokażemy za chwilkę. Proszę, niech Państwo jeszcze spojrzą na prędkościomierz. Aktualnie podróżujemy z prędkością 120 na godzinę. Prędkość obrotowa to 2000 obrotów, a więc samochód się nie męczy. Po gwałtownym przyspieszeniu, po kickdownie, który świetnie wykonał, zrzucił sobie o kilka przełożeń. Jeżeli tylko prędkość się ustabilizowała na 120, to prędkość obrotowa silnika, proszę bardzo, około 2100 obrotów na minutę, więc spokojna, płynna jazda. Szkoda tylko, że nie mamy dróg bez limitu prędkości, bo ten samochód chce szybciej i szybciej, a niestety szybciej nie możemy. Jeśli chodzi o prowadzenie, to rzeczywiście cały czas frajda z jazdy, wysoko położony środek ciężkości, SUV, a prowadzi się fenomenalnie, jak osobówka. Oczywiście cały czas muszę kontrolować prędkość, bo samochód co chwilę wyrywa do przodu, pomimo normalu. Nie chcę łamać przepisów, z natury tego nie robię. Fajne prowadzenie, tak samo w mieście czy na drogach pozamiejskich.
Znakomicie trzyma się jezdni, można by powiedzieć, że no to musi być niesamowicie sztywny. Nie, jest zawieszenie sztywne, ale bez przesady, plomby z zębów nie wyskakują, jest ok. I spójrzmy jeszcze na poziom hałasu w kabinie. 100 na godzinę, prędkość ustabilizowana. Jak wiadomo, hałas ma ogromny wpływ na komfort. Samochód wysoki, więc można się spodziewać, że będzie głośno. Ja na chwilkę zamilknę, żeby to sprawdzić. 60 dB, myślę, że całkiem fajna wartość. Jednostki napędowej w trakcie normalnej jazdy, nie w trakcie przyspieszania, w ogóle prawie że nie słychać. Gdzieś tam delikatnie słychać szum wiatru i to generalnie wszystko. Nie ma żadnych przesadnych hałasów w kabinie. I ponownie wjeżdżamy na drogę S11. Magiczne pokrętło w tryb Dynamic. Samochód od razu staje się nerwowy, wyostrzył jakby swoje zmysły i pokaz dynamiki. No i było znacznie, ale to znacznie lepiej. Totalnie skradła moje serducho, nie chcę się wysiadać. Chciałbym tak ciągnąć co najmniej do 200, 5,7 do setki, dane katalogowe, 230 prędkość maksymalna, ale my możemy tylko 120, jesteśmy na drodze ekspresowej. Fantastycznie to zrobiła. No i cóż, czas na parę słów podsumowania. Muszę oddać samochód właścicielowi. Co prawda paliwa jeszcze do końca nie wyjeździłem, ale sporo go było, więc powiem tak, no moje serducho skradła. Rzeczywiście to, co można o tym samochodzie wyczytać czy zasłyszeć. Świetnie się prowadzi, niczym osobówka, mimo wysokiego środka ciężkości. Jest dobrze wykonana, bardzo dobrze przyspiesza. No, za całość trzeba zapłacić pod dystrybutorem 11 litrów na 100 km. Jest to więcej niż podaje producent, ale to w każdym wypadku jest więcej. Jestem mega zadowolony z jazdy tym samochodem. Jest wystarczająco przestronny dla 4 osób, a nawet powiedzmy dla 5, jeżeli ten środkowy pasażer z tyłu to będzie dziecko. Oczywiście nie jest to tanie auto, no trzeba mieć trochę pieniążków, żeby sobie na nie pozwolić. Ale mówię, te czasy, gdzie Alfy skrzypiały, trzeszczały, to dawno minęły, a wizualnie zawsze rozpalały zmysły i w tym przypadku nie jest inaczej. Myślę, że wszystkie osoby, które prosiły mnie o recenzję Stelvio, będą zadowolone. Znaczy dostaję mnóstwo próśb, żeby w jednym odcinku zestawić i Giulię, i Stelvio. Myślę, że taki odcinek będzie miał swoje miejsce. No i prosiliście, żeby były też 200-konne i 510-konne. Powiem tak, na dzień dzisiejszy nie znam nikogo, kto by jeździł 510, więc w najbliższym czasie pewnie takiego odcinka nie będzie. Ale znam wspaniałe małżeństwo alfaholików, którzy mają Stelvio, którym jeździ Gosia. Gosia, Jarek, pozdrawiam. Gosia jeździ Stelvio 200-konnym, a Jarek jeździ Giulią 200-konną i to już w dodatku tą najnowszą po ostatnim lifcie. Także myślę, że jeszcze tego lata taki odcinek też będzie miał swoje miejsce.
Jak do tego czasu możecie obejrzeć Giulię, którą robiłem wcześniej, czy to dzisiejsze Stelvio. Oczywiście Państwu dziękuję za uwagę. Firmie Auto Dudkiewicz tradycyjnie dziękuję za udostępnienie stanowiska diagnostycznego i za pomoc w realizacji programu. Gdyby nie oni, pewnie nasze programy tak by nie wyglądały, jak wyglądają. No co, Państwu tak wspaniałych SUV-ów o takich właściwościach jezdnych życzę. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.